Dzień dobry. To jest medytacja prowadzona, stworzona przez Louise Hay. Zacznijmy wspólnie ten nowy dzień. Jeśli możesz, wykonaj tę medytację jeszcze zanim wstaniesz z łóżka. Jeśli nie, zrób ją tak wcześnie, jak to tylko możliwe. Upewnij się, że leżysz wygodnie. Jeżeli odczuwasz jakiekolwiek napięcia w ciele, które mogły powstać w trakcie snu, weź głęboki wdech i z wydechem świadomie rozluźnij te miejsca, pozwalając napięciom się rozpuścić. Poczuj, jaką przyjemność sprawia Twojemu ciału bycie tam, gdzie jest. Poczuj ciepło, spokój i błogość. Dzisiejszy dzień będzie nowym, wspaniałym dniem, jakiego jeszcze nigdy wcześniej nie doświadczyłaś. Wiem, że masz ogólne plany na to, jak ten dzień ma się potoczyć i czego pragniesz doświadczyć. Jednak nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkiego. Gdy budzimy się rano, nigdy nie wiemy dokładnie, jak zakończy się ten dzień. Rozkoszne niespodzianki i cudowne przygody czekają na ciebie. Pamiętaj, wszystkie twoje myśli tworzą twoją przyszłość. Każda myśl, którą wybierasz, kształtuje twoją przyszłość. I naprawdę nie ma znaczenia, jakie myśli miałaś w przeszłości. Jedyna rzecz, która naprawdę się liczy, to myśli, które decydujesz się pielęgnować właśnie teraz, w tej chwili. Teraz wspólnie usuńmy z naszej świadomości cały strach i lęk. Pozwólmy rozpuścić się złości i urazie. Uwolnijmy poczucie winy i potrzebę kary. Odrzućmy smutek oraz zazdrość. Weź głęboki wdech i z wydechem poczuj, jak wszystkie te uczucia opuszczają twoje ciało. Bo to nie są myśli, których będziemy używać do stworzenia tego nowego dnia. To jest nowy dzień i nowy początek. Poczuj, jak powietrze wpływa i wypływa z twojego ciała.
Jak wspaniałym cudem jest to, że twoje ciało oddycha samoistnie. Powietrze wypełnia twoje płuca, a następnie trafia do serca, gdzie miesza się z krwią. Utleniona krew rozprowadza życiodajną energię po całym twoim ciele, docierając aż do najmniejszych naczyń włosowatych i odżywiając każdą komórkę. Nie musisz nawet o tym myśleć, aby to się działo. Twoje ciało posiada nieskończoną inteligencję, która troszczy się o ciebie w każdej chwili. To ona oddycha dla ciebie, bije twoim sercem, trawi pokarm. Ta nieskończona inteligencja pozwala ci widzieć, chodzić, trzymać rzeczy, komunikować się z innymi i kochać. W naszym życiu jest tak wiele cudów, które przyjmujemy za pewnik. Rzadko zatrzymujemy się, aby je docenić, podziękować i odczuć wdzięczność za codzienne zjawiska, które nas otaczają oraz za cud, jakim jest nasze ciało. Zbyt często skupiamy się na tym, czego nam brakuje. Tymczasem bycie wdzięcznym za to, co już mamy, błogosławi naszą przyszłość i otwiera nas na strumień dobra, które może do nas napływać w coraz większej obfitości. Zacznijmy od docenienia łóżka, w którym spaliśmy przez całą noc. Pomyśl o tym, jak zapewniło twojemu ciału ciepło i komfort, gdy spałaś i śniłaś. Gdy twój umysł i ciało odpoczywały, regenerując się i nabierając nowej energii. Podziękuj swojemu łóżku za ukojenie i błogość, jakie przynosi ci każdej nocy. Pobłogosław meble w swoim domu, które wspierają cię na co dzień i spełniają różne, niezbędne funkcje. Służą ci, ułatwiają życie, zapewniają wygodę. Każdy z nas ma swój ulubiony mebel. Czy kiedykolwiek podziękowałaś mu za to, że po prostu jest? Zrób to teraz. Następnie pomyśl o cudzie, który znajduje się w twoim domu, nazywanym elektrycznością. Jak wspaniale jest mieć do niej dostęp. Jak cudownie rozświetla nasze domy i zasila urządzenia, które ułatwiają nam codzienne życie.
Pomyśl o wszystkich rzeczach, które korzystają z elektryczności. Pamiętaj, że nasze przedmioty są przedłużeniem nas samych. Tak jak relacje z innymi ludźmi stają się piękniejsze, gdy wypełnia je miłość, tak samo relacje z tym, co nazywamy rzeczami. Urządzenia i samochody nie psują się, gdy my sami jesteśmy pełni spokoju i wdzięczności. Podziękuj swojej lodówce za to, że jest. Za to, że utrzymuje twoje jedzenie w cudownej świeżości. Podziękuj kuchence i piekarnikowi za to, że pomagają ci przygotowywać smakowite potrawy. Pomyśl, co jeszcze znajduje się w twojej kuchni, co możesz pobłogosławić miłością. Zrób to teraz. Następnie skieruj swoją uwagę na nowoczesny cud, jakim jest łazienka. Pomyśl o wygodach, które dla nas są codziennością, a które jeszcze sto lat temu były niedostępne nawet dla królów i królowych. Pobłogosław kanalizację, która odprowadza nieczystości z naszych domów oraz zimną i ciepłą wodę dostępną w każdej chwili. Wystarczy odkręcić kran, aby móc wykąpać się, gdy tylko tego zapragniesz. Pobłogosław telewizor i radio, które dostarczają ci rozrywki, komputer oraz internet, które pozwalają ci się bawić, uczyć i łączyć z innymi. Bądź wdzięczna za telefon, dzięki któremu możesz okazywać miłość bliskim, niezależnie od tego, gdzie się znajdują. Pobłogosław swoją skrzynkę pocztową i serwis pocztowy, który łączy nas z ludźmi na całym świecie. Za wszystkie paczki i listy, które w ciągu kilku dni docierają do Twoich drzwi nawet z drugiego końca planety. To wspaniały cud, który często pozostaje niezauważony. Bądźmy wdzięczni za powietrze, którym oddychamy, tak drogocenne, a tak często brane za coś oczywistego.
Gdy wypuszczasz powietrze, nie zastanawiasz się, skąd przyjdzie kolejny wdech. A jednak ta niesamowita siła, która nas stworzyła, dała nam wystarczająco oddechów na całe życie. Bądź wdzięczna za słońce, które daje ciepło i światło, oraz za deszcz, bez którego nie byłoby roślin, życia i piękna na naszej planecie. Pobłogosław wiatr, który oczyszcza powietrze, i księżyc, którego blask rozświetla noce. Pobłogosław rośliny, które nas karmią i odżywiają. Za każdym razem, gdy sięgam po jedzenie, błogosławię je miłością i dziękuję mu za życie, które poświęciło, aby odżywić moje ciało. Teraz pomyśl o ubraniach, które nosisz, o nieskończonych możliwościach wyboru kolorów i materiałów, które otulają i zdobią twoje ciało. Gdy jest ciepło, możesz wybrać lekkie, przewiewne tkaniny. Gdy jest chłodno, możesz wybrać miękkie, ciepłe materiały, które cię ogrzewają. Pomyśl o cudzie, jakim jest chodzenie. Jak niesamowite jest to, że możesz wstać i przenieść się w inne miejsce, po prostu idąc. Podziękuj swoim nogom za to, że zabrały cię do tylu wspaniałych miejsc na tym świecie. Skup się teraz na innych metodach transportu i bądź za nie wdzięczna. Mamy tak wiele wyborów. Rolki, hulajnogi, rowery, autobusy, samochody, pociągi, tramwaje, samoloty i statki. Jak często bierzemy je za pewnik? Jak często zdarzyło ci się odczuwać złość, gdy twój samochód nie działał idealnie? Pobłogosław swój samochód miłością i pomyśl o cudzie, jakim jest możliwość korzystania z pojazdu, który z łatwością przewozi cię w dowolne wybrane miejsce. Następnym razem, gdy twój lot będzie opóźniony, zamiast irytować się, doceń fakt, że możesz unieść się wysoko w powietrze w metalowej maszynie i pokonać tysiące kilometrów w zaledwie kilka godzin.
Pomyśl teraz o relacjach, które masz w swoim życiu. Pobłogosław je wszystkie miłością i bądź za nie wdzięczna. Każda relacja, której doświadczasz, jest twoim nauczycielem. Wiem, że masz w swoim sercu rzeczy, osoby i miejsca, za które odczuwasz wdzięczność. Pozwól, aby twoje myśli delikatnie i z miłością przepłynęły przez twoją przeszłość i teraźniejszość. Podziękuj za ludzi, doświadczenia i chwile, które ukształtowały ciebie i twoje życie. Wdzięczność jest wspaniałym uczuciem, które otwiera drogę do wszelkiego dobra płynącego w twoją stronę. Wewnątrz ciebie istnieje siła i obecność, które nieustannie cię prowadzą i wspierają w twojej życiowej podróży. Wystarczy, że to dostrzeżesz i pozwolisz im działać dla twojego wyższego dobra. Zbyt często od razu po przebudzeniu rzucamy się w wir codziennych obowiązków, próbując kontrolować każdy aspekt naszego dnia. Jednak wszechświat nie działa w ten sposób. To tak, jakby próbować kontrolować oddech, bicie serca czy procesy trawienne. Gdybyśmy próbowali to robić, jedynie zakłócilibyśmy ich naturalny rytm. Najlepsze, co możemy zrobić dla naszego ciała, to dostarczać mu naturalne pożywienie, ćwiczyć w sposób, jaki jest dla nas przyjemnością oraz ufać inteligencji naszego organizmu, które zadba o resztę. Tak samo jest z naszym życiem. Kiedy myślimy pozytywne, pełne miłości myśli, przebaczamy, jesteśmy dla siebie dobrzy i pozwalamy wszechświatowi działać, wszystko płynie lekko i naturalnie. Siła, która nas stworzyła, dała nam moc do tworzenia naszego życia oraz moc wyboru myśli, jakie myślimy. Mamy niekończące się możliwości. Te wybory tworzą naszą przyszłość.
Jeśli wybieramy urazę, złość i gniew, to będziemy tworzyć jedynie więcej złości, urazy i gniewu. Jeśli chcemy miłości, musimy myśleć myśli pełne miłości. Jeśli pragniemy radości, musimy myśleć o radości. Jeśli chcemy spokoju i relaksu, musimy myśleć o spokoju i relaksie. Jeśli chcemy doświadczyć obfitości, musimy mentalnie otworzyć się na nią. Jeśli chcemy rozwijać się kreatywnie, musimy uznać nasze możliwości. Powiedz to teraz razem ze mną w myślach. Jestem otwartym kanałem dla boskich idei, które przepływają przeze mnie. Kreatywność wszechświata wyraża się przeze mnie. To, co muszę wiedzieć, jest mi objawione, a wszystko, czego potrzebuję, przychodzi do mnie. Jestem chroniona i prowadzona, a moja droga jest gładka i łatwa. Jedną z rzeczy, która tworzy wiele problemów, są myśli o złości, urazie i obwinianiu. Poświęćmy więc moment, zanim aktywnie rozpoczniemy ten dzień, aby pozbyć się tych myśli z naszej świadomości. Dołącz do mnie mówiąc: uwalniam się od wszelkiej potrzeby gniewu, urazy i obwiniania. Wybaczam wszystkim, którzy potrzebują wybaczenia i wybaczam sobie. Rozpoczynam ten dzień z miłością, pokojem, radością i otwartością na obfitość dobra w każdym momencie.
Gdziekolwiek się dzisiaj udajesz, wyślij zawczasu miłość do tego miejsca. Jeśli idziesz na zakupy, zanim wyjdziesz z domu, wyślij miłość do sklepu, produktów, firm, właścicieli, wszystkich pracowników i wszystkich kupujących. Wiedz, że będziesz prowadzona, by dokonać idealnych wyborów, które będą dla ciebie najbardziej korzystne. Zarówno ty, jak i sklep będziecie błogosławieni i pełni dobrobytu. Zrób to samo, jeśli idziesz do lekarza czy prawnika. Jeśli idziesz dzisiaj do pracy, wyślij zawczasu miłość do budynku, biura, współpracowników. Pobłogosław meble, klientów, pracowników, szefa. Pobłogosław wszystko, z czym wejdziesz dzisiaj w kontakt. Oświadczmy wspólnie, że jest to zdrowy, harmonijny, kochający, pomyślny i twórczy dzień. Jest on wypełniony radością, nowymi doświadczeniami i nowymi ludźmi. Witam zmiany i przygody, które dziś napotkam. Jeśli jest ktoś, kogo oczekujesz dzisiaj spotkać, a kto ci irytuje w jakikolwiek sposób, pobłogosław tę osobę miłością, a miłość, jaką do niej wysyłasz, wróci do ciebie ze spotęgowaną mocą i doświadczysz korzyści, jakich nie potrafisz sobie nawet wyobrazić. Cokolwiek dajemy, wraca do nas. Podczas trwania tego dnia powtarzaj sobie w kółko i w kółko, co najmniej dwieście lub trzysta razy. Akceptuję siebie. Akceptuję siebie. Akceptuję siebie. Powiedz to teraz ze mną na głos. Akceptuję siebie. Jestem warta miłości. Pragnę się rozwijać i uczyć nowych sposobów wyrażania siebie i doświadczania życia.
Kocham siebie i akceptuję siebie dokładnie taką, jaką jestem. Akceptuję siebie. Akceptuję siebie. Kocham siebie. Ten dzień będzie wypełniony miłością. Ten dzień będzie pełen spokoju. Ten dzień przyniesie nowy wgląd i nowe zrozumienie. Przyniesie ci niespodziewany dobrobyt. Ten dzień będzie wypełniony radością. To jest twój nowy dzień. To jest dobry dzień. To jest nowy dzień. To jeden z najlepszych dni, jakie miałaś. To jest nowy początek. Ciesz się nim i delektuj się jego cudami.